Mordo, nie może ci nie bić. Zamknij!
Mordo nie może cię nie być. Idą wiesz, nie bić. Dziś nawet dziewczyny z miasta.
Bawi cię to?
Dobra, wyłącz już to!
Proszę przestań nagrywać mnie! Trzasłem se pisiora w aucie?
Zatrzasłem se pisiora w aucie!
Zatrzasłem se pisiora w aucie?
Zatrzasłem se pisiora w aucie!
Zatrzasłem se pisiora w aucie!
Zatrzasłem se pisiora w aucie! Co za ból!
Ból nie do opisania!
Zabij! Oszczędź! Oszczędź!
Usuń mnie!
Nie mam... Nie będę miał pisiora! Zabij!
Jedzie do geja? Damian, gdzie jesteśmy?
W dupie. W tak zwanym Wrocławie. No, w dupie. Nie w Krakowie.
Jak na rynku jest prawie, no aż pokażę nawet. No tutaj takie fajne te.
Zielone.
Zielone, zielone.
Ja Polonia z dziećmi, co się dzieje? A ty co taki jakiś cichy?
Powiedz, z czego się śmiejesz.
Powiedz, z czego się śmiejesz.
Wszyscy się pośmiejemy.
No więc. Niesamowity ten Wrocław. No normalnie nigdy w takim mieście nie byłem. Ciekawe, jakie oni mają teraz rejestrację. Nie widzę w ogóle, że... O, tam było... W DW.
Down, no, down wypierdalaj.
Ty, to twoje miasto.
Miasto domu. Nie wiem, tak mnie prowadzi.
Ty, yo, ale... Klocek.
Liquid z budki.
Jarek się zgadza.
Jarek się zgadza.
Jarek się zgadza. Pa Jarek.
Zostaw to, puść to, puść to.
Bo to jest chyba...
Mały trolarz.
Co tu się dzieje?
Co się dzieje?
Wjeżdżamy do backroomsów.
Ale...
Trzymajcie się, kochani.
Kurwa, ej, dawaj pitol, dawaj trzymaj.
Kurwa, nawet żółto!
Kobierzyn właśnie się skończył. Czas na chwilę przerwy.
Pora na chwilę przerwy. Na coś pysznego, ulubionego.
To nie jest Knoppers.
Ale to jest mój pyszny, ulubiony baton.
Pieróg.
Pieroc.
Pieróg.
Pieru.
Oj. O.
Śmiecisz w tym Wrocławiu już.
Jest.
I tak śmierdzi tutaj.
Przyjechali Krakowiacy.
Wieśnioki.
No dokładnie.
Kraków górą.
No trochę rel.
No ty.
Jarek. Jaki jest precelek?
Bardzo smaczny. Dospermiony.
Jaki?
Dospermiony.
Jaki?
Dospermiony.
Też tak sądzisz? Tak!
No stopami ruszam.
Niesamowita droga. Nienawidzę meza. Nienawidzę meza alkoholika.
Nienawidzę Meza i jego rodziny. O, tu wojsko Kaza Kraków.
O, tu jest. No.
Sio, sio, sio. Jakiego kaca nie istnieje? Obudź się z tym.
Co to jest? My mamy SC.
300 kilometrów dla ciebie, Multi.
Mamy.
Dla ciebie, Multi.
Tak, mam.
300 kilometrów. Mam nadzieję, że to zobaczysz.
A masz brudną bluzę.
Na pewno to zobaczę.
Z tyłu.
Mam nadzieję.
Na rękawie.
Tu.
Oj, oj, ale on się uspermił.
Tu masz sperma murzyna czarna.
Sperma murzyna.
Sperma.
Dobra, Damian, możesz się teraz wypowiedzieć, bo ci mogę nagrać normalnie. Gdzie jesteśmy, co się dzieje?
Jesteśmy w Domianowie. Jechałem 3 godziny autostradą.
Zamykaj auto.
Znaczy jeszcze zaliczyliśmy Wrocław, ale Wrocław to tam wieś, to w ogóle nie do porównania.
Teraz jesteśmy w metropolii, taki potężny, kurwa.
W metropolii jesteśmy. Jechaliśmy 300 kilometrów, żeby pojechać na koncert Multiego.
Zapraszam.
A tam stoi samica, która prowadzi nas na koncert. Jadymy na...
Kurwa.
Ja lubię wódkę trzymać.
Kiedy mi się nudzi?
To strzelam se w czarny. Co oni ci zrobili? Spokojnie.
Naprawili mnie.
Jarek NH. Oni nie wiedzą, że przyjechaliśmy z Krakowa.
Oni nie wiedzą, they don't know.
Oni nie wiedzą, że przyjechaliśmy z Krakowa.
Nie wiedzą, że przyjechaliśmy z Krakowa.
Oni nie wiedzą, że przyjechaliśmy z Krakowa.
Jesteśmy...
Gang Kraków.
Tak. Sorry about that.
Sorry about that. Sorry about that. Koniec krzyczenia w samochodzie.
Krzyczesz sama? Oj, krzyczy. Jak czujesz się przed koncertem?
Bardzo dobrze.
Nie widać po tobie.
Bardzo dobrze, po prostu jestem zdenerwowana, że jestem niska.
Aż tak widać?
Na kogo czekasz?
Na Multiego czekamy, proszę pani. Proszę pani, czekamy na Multiego.
To jest ten test?
Young Multi. Ale ogień! Ogień! Nie, on nie wyjdzie, on znudziło mu się.
To była supporterka.
Tak, to był cały support.
Domaniów, zróbcie jakiś hałas!
O kur... On jakiś... To jest naprawdę ten pirat przyszedł. Ja pierdolę. O! O! Let's go! Let's go! Let's go!
Wybór jest prosty, bez wiesz, bez siana uzwątkę, water czy glow. Wybór jest prosty, Glock nie ma zwycięstw, więc wybierz rozsądnie. Jedziemy w trasę, kolejne groźby. Ziomal ma pałę na wszelki wypadek. Chuj w ten karabin, ziomal ma łapy. Rozwiążą problemy i tarapaty. Sport plus tryb, wpierdala w fotel. Policja pruje się ogłosem wyrę. Nie po to kupiłem, by jeździć ciszej. Matowy pęd się toczę po stycie. Lęk wysokości.
Źle, dobrze, źle, dobrze, źle, dobrze.
Pa Damian.
Sayonara, zostałem. Znajdźcie sobie nocleg czy coś, ja jadę.
Co, czemu?
Śpimy pod...
No nie, nie samochód.
Nie no, idzie do domu.
Do domu.
No, pajarek. Pożegnaj się z Damianem.
Wrócę z Multim.
Co?
Z Multim wrócę.
Nie, bo on do głupszy zjedzie.
I co z tego właśnie? I co teraz?
Będę spał pod jego domem.
Zrobię mu content na streama.
Rozumiem.
No, jednak nie, jednak cześć Damian, cześć Damian.
Cześć, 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 cześć.
Jednak cześć, Damian, cześć.
<laughs> Jak się czujesz z tym, że Grzegorz Chyży wyszedł? Chyba Grzegorz Chyży wyszedł.
Gdzie, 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 gdzie?
No przecież Multi wyszedł.
Nie no, Grzegorz Chyży!
O, Jarek.
Cicho! Cicho!
W dupie to mam.
No ty k***a, Grzegorza Chyżego? Tak powiedzieć.
Grzegorza Chyżego mam w dupie.
Ej, ale nie mów tak o nim, bo się jeszcze obrazi i nie przyjdzie. Jak tak możesz? Gdzie on jest? Gdzie on jest?
W pierwszym namiocie.
Widzisz go? Widzi.
Czekaj, muszę ogarnąć.
Mogę rozpocznij?
Co robisz?
Czekaj, muszę ogarnąć najpierw, zanim, bo mi się tu...
Dobrze, dobrze.
Pierdolnięty jesteś. Jak oceniasz koncert Young Multiego?
Pierwszy koncert w życiu, może być.
Ta?
Fajny, no.
Ta?
Pośpiewałem sobie, wszystko znałem przy okazji.
Ta?
To jest to.
Ta? A pokaż, czego słuchasz na Spotify'u.
A w jakim sensie? Nie wiem.
<laughs> Słuchasz porno?
No. <laughs>
Nie, pokaż top 50.
Gwiazdy. W sensie bramki.
No.
No, powiedzmy.
No jako tako. Wybrnąłeś z tego.
All time, all time, zawsze.
Nie, zgubiłem czwórkę.
Fiu, fiu, fiut. Ty jak oceniasz?
Bardzo mi się podobało. Szkoda, że nie widziałam połowy koncertu, bo stał przede mną bardzo wysoki pan i on w ogóle nie śpiewał, ani się nie bawił.
To prawda, ci przed nami byli.
I w ogóle wszyscy, co stali pod tym na środku, to się nie bawili. Nie podobało mi się to. Nie podobało mi się to, że nie mam zdjęcia z Young Multim. Będę płakać, tak jak już obiecałam. Można wstawić screen z grupy. Tylko że to potem w podusie. Ale ogólnie 10 na 10.
No co mam powiedzieć? Koncert bardzo mi się podobał. W przeciwieństwie do Samicy
Wypierdalaj.
widziałem wszystko, ale ogólnie tak, koncert na plus, wszystko na plus, na giga minus, co się cały koncert zeruje, są ludzie, bo zachowali się jak wieśniaki, zwierzęta, <clears throat> Damianowic.
Wieśniaki zasrane. Z Domanowic, ludzie, wieśniaki.
Jako iż jestem reprezentantem tego imienia i powstała na cześć mojego imienia wioska, jestem załamany tą wioską.
Szukaj bramki.
A teraz przepraszam, ale szukam bramki.
Na minus jeszcze daję to, że Jarek nie chciał się dołączyć do napisu sperma.
Nie poniżyłbym się jak te dzieciaki inne.
Ale to by było śmieszne!
Nie, nie, to już nie jest śmieszne.
To by było śmieszne!
Nie.
Jakiś zjazd na pewno.
Super koncert.
Ja mam wziąć kowicę, tak? Zaczynamy.
Polecam.
Rzezimierz.
Gdyby Young Multi grał jeszcze kiedyś za darmo, jadę, tylko nie na wieś.
Małopolskie żeś pisał.
Ja myślę, że oni powiedzieli.
Styl z Gangnam.
To jest styl z Gangnam. Styl z Gnagnam.
Disco.
Ja nie widzę, ale
Disco.
styl z Gnagnam. Wow!
Tą świski ryj. Bo jesteś brzydka, aż się patrzeć nie mogę.
Pijemy dzisiaj do tobie go go.
Przepijemy dzisiaj do siana w klubie go. Jesteśmy wulgarni, szczególnie ten z pociętą mordą.
Nie to mordą.
Kręć swą dupą, a ty bracie do tego skacz. Gang z Albanii pierdala ram pam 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 ram pam pam pam. My robimy.
Nic nie widać, ale
O kurwa. Kierunek Sosnowiec.
ja pierdolę, pomocy, pomocy!
Chuj. Vlog. Naszym zadaniem dzisiaj było zakończenie, przejechanie prawie 500 km i skończyliśmy nasz trip pod domem Gen Z. Ciekawe, co nam da Freeze.
Pewny.
Gówno!
Ej, chciałam chociaż 1000 zł.
Nie wiem, 1000 zł to trzeba założyć, zasłużyć. Trzeba 10 piątek przebić ze sławnymi ludźmi.
Dobra.
Patrzysz na mnie, kiedy moje serce krwawi. Ja wiele żyć mam, więc nie możesz mnie zabić. A wokół pełno uśmiech.